Ewelinka, szesnaście lat. Julka, dwadzieścia lat. Klaudia, dwadzieścia trzy lata. Nikola, dwadzieścia pięć lat. Mąż Nikoli, też dwadzieścia pięć lat. Mąż Klaudii, też dwadzieścia trzy lata. Julka, Julki mąż wyjechał za granicą, bo tam pieniądze teraz zarabia właśnie. A Ewelka nie ma męża, bo jest za młoda, ma dopiero szesnaście lat. Dziecko Julki Tosia, dziecko Klaudii Mariuszek, dziecko Nikoli Michasia. Och, Nikola, nasza ostatnia sesja wyszła cudownie. No, prawda. Ej, a może pójdziemy z dziećmi na sanki, co wy na to? Tak, sanki, dobry pomysł. Dzieci, pamiętajcie, trzymajcie się mocno sanek. Dobrze. Ej, dziewczyny, może zaprowadzimy psy do szkoły psuchi, może się czegoś nauczą fajnego. Co wy na to? Świetny pomysł. No, może być. Super, strasznie pomysł, jej! Dziewczyny zaprowadziły psy. Już piętnasta, może po nie już pójdziemy, co wy na to? No, dobry pomysł. Okej, to idziemy. O, jeszcze Mariuszek nie chce zaschnąć. No, dawajcie pieski, pokażcie, co umiecie. Hał, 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 hał. Piąknie! Cudnie! No chodź tu, moja mordka tu. Ty jesteś moja mordka, chodź. Wy też chodźcie, moje mordeczki, kochane. A kto tu jest grzecznym buldogiem? A kto tu jest grzecznym buldogiem? Gdzie? A, Klaudia, y, popilnujesz naszych dzieci. My musimy załatwić ważną sprawę. Pójść tam, załatwić jakieś ważne papiery. Za... Ten, zostaniesz chwilkę z małymi? Oczywiście. Pamiętacie o naszej niespodziance urodzinowej dla Klaudii? Tak, pamiętamy. O, to dobrze. Och, coś długo ich nie ma. Sprawdzę, co one tam robią. Ale tutaj ciemno, co się tutaj dzieje? Hał, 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 hał. Hał, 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 hał. Hał, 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 hał. Klaudia! Och, dziękuję wam, to wszystko dla mnie? A dla kogo? O, dziękuję. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Ale się jestem zadowolona. <laughs> I tak trwały i trwały urodziny Klaudii. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.